Po szczegółowej analizie, e, jakie elementy należałoby zredukować czy też wyeliminować, żeby zamknąć się w tych kosztach, które Państwo nam proponujecie. Przede wszystkim promocja. Musielibyśmy z promocji imprezy zrezygnować praktycznie do zera. Czyli nie ma mowy tutaj o reklamie w środkach masowego przekazu, o plakatowaniu, wręczaniu ulotek. To jest pierwsza rzecz, na której musielibyśmy zaoszczędzić. Czyli impreza, można powiedzieć kolokwialnie, musiałaby się we własnym sosie kisić, ponieważ nie mielibyśmy środków na to, żeby ją reklamować, a przypomnę, że mieliśmy gości tutaj z całego Dolnego Śląska, a nawet z dalszych terenów, właśnie dzięki temu, że działanie promocyjne było mocno rozwinięte w poprzedniej edycji. Oczywiście musielibyśmy mocno zredukować występy artystyczne. Co to znaczy? Na pewno gwiazdy mniejszego formatu, za dużo mniejsze pieniądze. Takie, tacy artyści, dla którzy wielu z Państwa tak naprawdę nic nie mówią. Czy w ten sposób jesteśmy w stanie zachęcić i naszych mieszkańców, i naszych gości do uczestnictwa w imprezie? Wydaje mi się,